Rozmowa o 9:00.
Ze mną w studiu Tomasz Winiecki, prezes Lubuskiego Trójmiasta. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Od lipca jest pan szefem stowarzyszenia, a przypomnijmy, to zostało powołane w 2004 roku. I troszeczkę historii na początek. Porozumienie o współpracy zostało podpisane między trzema miastami, Zieloną Górą, Nową Solą i Sulechowem. Dzisiaj to już 8 gmin dołączyły: Czerwieńsk, Nowogród Bobrzański, Otyń, Świdnica i Zabór. Zanim jednak zaczniemy rozmawiać o wyzwaniach, jakie stoją przed lubuskim Trójmiastem, to chciałam się zapytać o pana doświadczenie zawodowe.
Otóż przez ostatnie 17 lat pracowałem w Parlamencie Europejskim. Byłem doradcą przez ostatnie 10 lat pana Janusza Lewandowskiego, byłego komisarza do spraw budżetu. Wcześniej byłem doradcą Artura Zasady, naszego jedynego do tej pory europosła ziemi lubuskiej. Pracowałem w Komisji Budżetowej, w Komisji Przemysłu. I wróciłem do Zielonej Góry, do domu.
Ile lat to wszystko trwało?
W 2007 roku, czyli to będzie 3 kadencje, 17 lat.
Czy to doświadczenie, które udało się zdobyć przez te lata, będzie miało realny wpływ na zadania, jakie stoją przed lubuskim Trójmiastem?
Oczywiście. Ja się czuję, jakbym przeszedł na drugą stronę lustra, ponieważ kiedy pracowałem w Komisji Budżetowej, Janusz Lewandowski był odpowiedzialny za negocjowanie tych ram finansowych, które mamy dzisiaj, 2001, 2021, 2027. Ja nie wiedziałem wtedy, że ja tak naprawdę projektuję albo pomagam projektować ramy finansowe, które będą później instrumentem mojej pracy, bo dzisiaj te pieniądze unijne to jest mój główny instrument w Stowarzyszeniu Lubuskie Trójmiasto. Do tego ja starałem się przez te wszystkie lata nigdy nie stracić kontaktu z Zieloną Górą i też z europosłem Zasadą. Mało kto pamięta, ale my przywieźliśmy całą Komisję Transportu Parlamentu Europejskiego do Górzykowa, pokazać im, jak bardzo potrzebujemy trasy S3. Udało się wpisać trasę S3 do sieci TEN-T, do transeuropejskiej sieci transportowej.
I trasa S3 jest.
Jest. Zrobiliśmy konferencję też z gośćmi z Brukseli na lotnisku w Babimoście na temat rozwoju regionalnych portów lotniczych, więc cały czas starałem się trzymać kontakt tutaj z Zieloną Górą. I też mam nadzieję, że no, te kontakty, procedury zaowocują tym, że to jest moja idea, że oprócz tego, co jest tutaj do zrobienia w Lubuskim Trójmieście, Będziemy próbować jako stowarzyszenie sięgać po środki unijne, trochę z pominięciem tych instytucji zarządzających w Polsce, tylko bezpośrednio do Brukseli, do Komisji Europejskiej, do budżetu centralnego i mam tutaj na myśli przede wszystkim program LIFE, bardzo ciekawy program, z którego myślę, że nasi członkowie na pewno skorzystają.
To proszę kilka słów więcej na temat tego programu, jak my możemy skorzystać. Tutaj tylko zaznaczę, że Lubuskie Trójmiasto ma swoje główne cele: rozwój gospodarczy, turystyczny, rozwój komunikacyjny.
To może zacznę od tego, jakby po co Lubuskie Trójmiasto zostało powołane. Bo Lubuskie Trójmiasto jest takim formalno-prawnym oprzyrządowaniem do pozyskiwania środków unijnych w ramach ZIT-u i ZNOF-u. To są trudne nazwy techniczne, zintegrowane inwestycje terytorialne, zielonogórsko-nowosolski obszar funkcjonalny. Nie warto ich zapamiętywać, warto wiedzieć, że za nimi czai się 44 miliony euro na różnorodne projekty tutaj w regionie. I tutaj jest kluczowe słowo zintegrowany. To jest nowa filozofia od poprzedniej perspektywy finansowej Unii Europejskiej, żeby te projekty, które są realizowane przez jednostki samorządu terytorialnego, miały szerszy kontekst. Takim smutnym zdjęciem tych pierwszych etapów naszego pozyskiwania środków unijnych to były ścieżki rowerowe, które kończyły się gdzieś w środku pola. My w Lubuskim Trójmieście mamy projekty, które zaczynamy już realizować, ścieżek rowerowych i będziemy robić to w ten sposób, że każda gmina, każdy nasz członek realizuje swój mały odcinek, to znaczy na przykład Zielona Góra realizuje odcinek do Świdnicy, Świdnica do Nowogrodu Bobrzańskiego, podobnie jest z Nową Solą. Efekt tego będzie taki, że po zrealizowaniu tych małych odcinków przejedziemy, Nowosolanin może przejechać do Nowogrodu Bobrzańskiego z przystankiem w Zielonej Górze na rowerze. Tych projektów, które będziemy realizować w ramach ZIT-u, mamy je w naszej strategii. Tutaj bardzo rzetelnie i odpowiedzialnie patrzy mi na ręce pan prezydent Marcin Pabierowski, który jest odpowiedzialny z Zielonej Góry za wydanie tych środków i też mam wrażenie, i to jest no, bardzo budujące, że to planowanie tej naszej strategii i tego, jak wydać te pieniądze, jest oparte o tą zasadę miasta wysłuchanego, miasta dla mieszkańców, żeby każde to euro zaczęło jak najszybciej, jak najlepiej pracować dla zielonogórzan i nie tylko. Więc mamy te projekty ZIT-owe, które będziemy realizować ze środków z tych 44 milionów euro, a oprócz tego, i to jest ta taka nasza rola lubuskiego...
Wy pośredniczycie w zdobywaniu tych pieniędzy?
Tak, my koordynujemy te pozyskiwanie tych środków od instytucji zarządzającej. Natomiast cała ta najcięższa praca, czyli zaplanowania, zrealizowania i wydania jest scedowana na samorządy. I tutaj, tak jak powiedziałem, ten nadzór i to planowanie jest po stronie pana prezydenta Marcina Pabierowskiego, wiceprezydentów. Oprócz tego mamy drugi element lubuskiego Trójmiasta, który jest dla mnie szczególnie ważny, to jest taka praca koncepcyjna. Jakby co jeszcze poza to takie normalne administrowanie środkami zitowskimi możemy osiągnąć, jaką wartość dodaną możemy osiągnąć jako lubuskie Trójmiasto. I tak naprawdę ja cały czas jeżdżę teraz, bo to jest moje pierwsze zobowiązanie, to spotkać się z każdym z wójtów, prezydentów, burmistrzów, porozmawiać, jak oni widzą naszą rolę, zaproponować, co my możemy jako Trójmiasto im dać i wymyślić tak naprawdę trochę od dołu to Trójmiasto, czym ono jest, jaka wartość dodana dla mieszkańców może z tego Trójmiasta płynąć. Oczywiście ona musi być podlana pieniędzmi unijnymi, no bo to zdecydowanie nam ułatwia pracę i realizowanie projektów. I tutaj takim projektem, który wychodzi poza ten schemat, jest na pewno SKALT, czyli szybka kolej aglomeracyjna lubuskiego Trójmiasta, projekt, który no, staramy się jak najlepiej przygotować.
Do tego tematu powracacie, bo o tej szybkiej kolei mówi się już od wielu lat.
Tak, to ja pamiętam, jeszcze 20 lat temu była pierwsza przymiarka do tego i mam wrażenie, że co do koncepcji wszyscy się zgadzali, ale też nie było środków na to, żeby ten projekt zrealizować, bo te projekty kolejowe, infrastrukturalne to są bardzo kosztochłonne projekty. Teraz pojawiła się możliwość finansowania z programu Feniks. To nie jest program lubuski, to jest program centralny, ogólnopolski i tutaj jesteśmy na etapie kolejnego etapu studium wykonalności, które powstaje. Teraz wchodzimy w taki najtrudniejszy czas, czyli AKK, analizy kosztów i korzyści i analiz ruchowych, ile tych składów możemy wpuścić na tory. Przygotowujemy jednocześnie wniosek projektowy, który musimy złożyć przed 31 października. 2 tygodnie.
A na jaką kwotę?
To będzie 300 milionów netto, z czego 85% będzie pochodziło ze środków Unii Europejskiej. To, co chcemy zrobić w tym pierwszym etapie, to jest budowa lub modernizacja 22 przystanków i węzłów przesiadkowych.
A na jakiej trasie?
Od Nowej Soli, to jest trasa kolejowa 273 od Nowej Soli do Sulechowa i od Nowogrodu Bobrzańskiego przez Zieloną Górę również do Sulechowa. Bo to jest to, co ja wierzę, że to się uda z wielu względów, ale jak patrzę na tą kolej, jak ona może funkcjonować, wierzę w to, że ktoś z Sulechowa może pracować w Nowej Soli i odwrotnie, ktoś z Nowej Soli może pracować na strefie na przykład w Nowej Soli i ten czas dojazdu z Sulechowa do Nowej Soli i odwrotnie, on nie będzie dłuższy niż tak naprawdę na przykład w Warszawie przejazd z jednej dzielnicy do drugiej dzielnicy. I to jest to nad czym myślimy, jak zbliżyć do siebie te trzy miasta tworzące Lubuskie Trójmiasto, bo tak naprawdę na przykład jeżeli chodzi o kolej, dzisiaj nie jest to pierwszy wybór mieszkańca Zielonej Góry, żeby jechać do Nowej Soli koleją, albo mieszkańca Sulechowa, żeby do Nowej Soli pojechać koleją, to zawsze będzie samochód. Więc oprócz tego, że my, oczywiście ta infrastruktura powstanie, no też musimy pomyśleć nad tym, jak zmienić przyzwyczajenia mieszkańców Lubuskiego Trójmiasta. I to w ogóle to, że mówię o tym lubuskim Trójmieście, to jest taka bardzo sympatyczna koncepcja tego, żeby wyjść trochę poza to.
Czyli działania promocyjne też macie w planach.
Oczywiście. To też jest trochę, zmieniamy strategię komunikowania. Zapraszam oczywiście na naszego, to są takie miękkie rzeczy, ale mimo wszystko zapraszam na naszego Instagrama, nasz Facebook, wchodzimy na LinkedIna. W sobotę, w niedzielę wyruszamy na kampus Polska. W październiku mamy już zaplanowane wspólne z Nową Solą targi turystyczne w Poznaniu. Tak, wchodzimy również w element promocyjny tego naszego stowarzyszenia.
Ja bardzo dziękuję za te wszystkie informacje. Niestety nasz czas dobiegł już końca. Naszym gościem był Tomasz Winiecki, prezes Lubuskiego Trójmiasta.
Bardzo dziękuję.
Rozmowa o 9:00.